Witam wszystkich. O, nagramy trochę wiedeńskich motylków. Wszystkie już mają jajka tutaj. Się poparzyły. Maluszki. Samczyki na jajkach siedzą. Wszędzie już siedzą. Na jajach. Nagramy na dworze. O, dzisiaj tutaj będzie wolierka, taki prowizoryczny fundamencik tutaj zrobiłem, bo tu będzie płot taki na 4 przęsła. Tu na górze gdzieś będzie wyjście dla tych wiedeńskich, ta klatka będzie gdzie indziej. Jeszcze im sypniemy. Wiedeńskie. O, jedna jest tylko biaława. Ludzie mi piszą, że białe ja mam wiedeńskie. O, ma dwa ciemne piórka. Ale ona miała fajne piórka, takie ciemne lotka, ale spierzyła i białe. Ale sobie ją zostawiłem, bo ma fajny wygląd z kształtu. Biały ogonek i też samczyka ma fajnego takiego rozbitego w łebku. I sobie chodzą, sypniemy im żarcia. O, to tą karmę. Nie jest dla młodych, to TJW. Taka uniwersalna. Bardziej. O, granulacik z mieszanką.
O. Sypnie. O, taka mieszaneczka. O, chodźcie. O. O, jeszcze jedna jest taka malotka, takie myszkowate, końcóweczki, ale ona też nie jest biała, tylko nie lubię ogólnie tych białych. O, tylki sobie są, widymki. Wiedeński to musi mieć lotka ciemne. A fajnie są, jak są z białymi ogonkami, to też. A jak tamten ma już też jajeczko, też taką fajną samiczkę. Biały ogonek. Ma końcówkę piórka jedną taką po zewnętrznej. Fajny ptaszek. Gdzieś tu jego samiczka jest. O, tam, o. O, ta co poleciała. Ona też ma tylko końcóweczki takie. Dobra, motyle to te niech sobie jedzą. Damy tym draniom. Nie nagrywam, bo mówię, nie ma co nagrywać. A ta też zniosła jajka czarnulka. Ewa szwance fajne są. Nie ma co nagrywać. Wszystkie mają jaja. Jak to mówi się. Już młodych jest. O, zeszyty już naszykowane. W tym roku będzie taki. O, obrączki to będą takie. Żadnych już adresówek z numerem telefonu nie chcę. Zwykłe obrączki. 200 obrączek. O, takie będą. Notatnik już wszystko pospisywałem. Gdzie jaka parka. U wiedeńskich też już sobie wisi.
O, wiedeńskich też jest zeszycik. Notatnik. O. I tak to jest. Żadnych już adresówek. I tak jak ktoś... Tyle mi naginęło gołębi w tym roku po tych odejściach. No może nie aż tak dużo, ale z 15 nikt nie dzwonił. Tylko ludzie dzwonią. O, jeszcze tu mam obrączki. Na kapciatę. W sumie 200 sztuk zamówiłem tam. Wykorzysta się. I tak nikt nie dzwoni. Gdzie złapał czy coś, tylko każdy dzwoni, żebym sprzedał. Jak ktoś kupi gołębia, nie wiem, z mojej hodowli, z moją obrączką, to później wydzwaniają mi numerem. Każdy tylko by chciał kupić. A jak ja chcę kupić, to nie ma nigdzie. No boba to tam można kupić na rynku, ale nie przynosi się nigdy gołębia gorszego niż się ma. A może im sypniemy? Trochę wiatrzysko dzisiaj takie. O, ta biała się sparzyła, co była u wiedeńskich. Ale wylotka jest to taka fajna na cztery pióro. Luźno, tamta. O, a co tam siedzi? A niech sobie siedzi. Też miałem jej kupić jakiegoś samca, ale... A to jest po bardzo dobrej parze, no. Po takiej rozpłodowej to nie jest. Się takich nie sprzedaje. Se lata robi. Macie. Tak to wszędzie są jakieś gołębie, jajka młode. Wszędzie, we wszystkich półkach. Tam kapciate siedzą. Wszędzie są. Się trochę powylęgało tych gołębi. Także fabryka u mnie młodych ruszyła pełną parą. O, wszystkie pary mają praktycznie. Pasiate, pasiate. Tu chyba nie ma. O, jest jajeczko. Tu nic nie ma. Tu wajszwance takie fajne, czarne. Po tych moich czarnych. Te to dobre będą. Przy ogonach dobrze.
Mówię, obrączki takie w tym roku pomarańczowe. Od 1 do 180 i 20 na... Tu coś siedzi. Jest tego badziewia. Nie wiem, co wam tu jeszcze mówię. O. I tak to jest. Taką fajną posypkę na podłogę wyczaiłem na rynku. Aż pokażę. O, jeszcze tu. Tam jest jeden młody srebrniak i tu jest jakiś wylot. Jakieś tam żałobne. Jest tego. A zdrowie jest jak zwykle. Kupeczki. Wszystko w najlepszym wydaniu. O, fajne takie wyczaiłem. O, mieszankę to taką. Jęczmienia dużo. A nie widać. Może tak. Gówno widać. O, to jest fajne. Super sprawa. 4 dychy, 10 kilo. Ale naprawdę. O, kiedyś notatniki to miałem takie. Jeszcze jak miałem pocztowe. O, no widać ile lat już się zapisuje. Tu jest któregoś roku. 18. Jest tych zeszytów troszkę. Witaminy jak witaminy, propolis. Mówię, troszkę zacząłem z tą karmą kombinować, już któryś worek zjadły. No co tam u tych słychać? No te to fajne. Wolierkę się zrobi. Też taką na razie prowizorkę, jak nie będzie tego płota. No tu młodych to myślę, że się dużo nalęgnie. To też fajne na zdrowiu. Ta samiczka to fajne nalęcie takie, no. To są właśnie, lubię takie nalęcie. Pokaż. Ogonek. O, to też. Końcóweczki ogonka. Wszystko jest. Ale zapach superancki. Ten, tego do odkażania. Zapaszek to naprawdę.
Jak się posypie podłogę, to... No i wylotka została, luźna. No, ta chyba co tu idzie nawet po prawej. 115 numer, ta. Fajna taka mała dźgajka. Łebka mała. Moja wychowanka. Mam trochę tej krwi to. O, tak to takie z tamtego roku. Nie wiem, co wam tu opowiedzieć. Bociany nie będę chyba chował. Podłoży się coś pod nie. A, to ta luźna jest. Samiczka. Bocianowi w parę idzie. Wszystkim. No dobra. Mówię, nagram. Żeby nie było, że może mi chorują, czy co. U mnie normalnie, mówię, lęgi. Lęgi trwają. <laughs> Narka. Wszystkiego dobrego.